Cześć, tu Kasia z Mafelo. Jak dobrze znasz Mafelo? Pewnie część z Was odpowie dość dobrze, a być może druga część tak sobie. Niezależnie od tego, jaka była Twoja odpowiedź, przygotowaliśmy dla Was nowy cykl filmów pod tytułem Czy znasz to w Mafelo? W tym cyklu pokażę Wam funkcje i opcje, które są dostępne w naszej aplikacji. Być może je znacie, być może z nich korzystacie, albo jeszcze ich nie odkryliście w naszej aplikacji i właśnie z tego cyklu o nich się dowiecie. Dzisiejszy film będzie dotyczył archiwum. Po świątecznym szaleństwie, gdzie ilość sesji w głównej zakładce namnożyła się jak grzyby po deszczu, nadszedł czas porządków. Do tego świetnie nada się właśnie archiwum. Gdzie ją znaleźć? Przejdźmy na nasze konto fotografa w Mafelo, następnie w menu wybierzmy sesje zdjęciowe i tutaj w panelu nawigacyjnym znajduje się właśnie archiwum. Gdy wejdziemy w nie, tu powinny znaleźć się sesje, które przeniesiemy. Archiwum jest to zakładka porządkowa. Dzięki w niej w łatwy i prosty sposób uporządkujemy sesje, które już zakończyliśmy. Żeby przenieść sesję do archiwum, musimy przejść do zakładki Wszystkie sesje i tutaj zaznaczyć te, które chcemy przenieść. Następnie w prawym górnym rogu kliknąć Zaznaczone i wybrać Przenieść do archiwum. Potwierdzić, kliknąć OK i nasze sesje powinny już się przenieść do tej zakładki. Sprawdźmy to, klikam archiwum i jak widać moje dwie sesje, które wybrałam, przeniesione zostały do archiwum. Dlaczego archiwum jest fajne, prócz funkcji porządkowej, o której wspomniałam wcześniej? Dlatego, że jest to backup dla nas i naszych klientów. Doskonale pewnie znacie sytuację, gdzie pisze lub dzwoni klient: ratunku, przepadły mi zdjęcia. No tak, a wtedy Wy macie możliwość założyć pelerynę superbohatera i odpowiedzieć: drogi kliencie, zdjęcia są gotowe do pobrania na naszej aplikacji Mafelo. Dzień uratowany, a Wy zyskacie plus 10 do wizerunku w oczach klienta. Sesję możecie zarchiwizować, nie przeszkadza Wam w głównym widoku sesji, a właśnie w takiej kryzysowej sytuacji będzie dla Was backupem, gdy Wasz klient będzie potrzebował zdjęcia, a Wy usuniecie je ze swojego dysku. I właśnie, teraz druga rzecz w nawiązaniu do tego, co powiedziałam. Załóżmy, że Ty, jako fotograf, potrzebujesz zdjęcia z danej sesji. Gdy ją usuniesz i nie masz zdjęć na dysku, to niestety, jak to się mówi, po ptokach. Ale gdy przeniesiesz ją do archiwum, to całkiem inna bajka. Możesz nadal pobrać zdjęcia z zakładki Przekazane zdjęcia i na przykład opublikować je w internecie. Teraz odpowiem na kilka pytań, które pewnie nasunęły Ci się w trakcie oglądania tego filmu. Tak, Twój klient nadal będzie widział sesję, którą przeniesiesz do archiwum. Tak, Twój klient nadal będzie mógł składać zamówienia do sesji przeniesionej do archiwum. Aby to zmienić, musisz wejść w wybraną sesję, Następnie zmienić ustawienia sesji i tutaj poniżej w dodatkowych opcjach zaznaczyć wyłącz dostęp do wyboru zdjęć od wybranego dnia. Gdy to zrobimy, będziemy musieli wybrać dzień, od którego nasz klient nie będzie już mógł składać zamówień, a poniżej również możesz napisać krótką wiadomość do swojego klienta właśnie w związku z wyłączeniem dostępu do wyboru zdjęć. Tak, masz możliwość przywrócić sesję z archiwum do głównego widoku sesji. Aby to zrobić, powróćmy do danych sesji i tutaj jest taki przycisk jak przywróć z archiwum. Klikam w niego, potwierdzam i moja sesja powinna powrócić już do głównego widoku. Sprawdźmy to, klikam sesje zdjęciowe i jak widzisz, we wszystkich sesjach pojawiła się właśnie ta przywrócona. Jeśli nie znaliście zakładki archiwum, no to dzięki temu filmowi mam nadzieję, że właśnie ją poznaliście i będziecie z niej korzystać. A jeżeli nie wiedzieliście, do czego ją wykorzystać, to liczę, że odpowiedziałam na Wasze pytania. Zapraszam Was już na kolejny film z tego cyklu, który ukaże się wkrótce. Do zobaczenia, cześć!